Caution, caution.
No, no co jest? Ej, no czemu, czemu tak?
Następna sesja.
E, poczekaj, bo ja chcę do działu B I R jeszcze zajrzeć. Bo teraz te punkty dostaliśmy.
A, no tak.
Zobaczmy, co tam na nas czeka. Jakie niespodzianki. Oczywiście bardzo dużo części, których się nie udało wybadać, czeka na nas. Na mnie czekają aż cztery, jak tu widzę. Jest po prostu wspaniale. No co, no, no kurde, myślę... Muszę te nieudane części puścić na początek. W sumie to nawet nie mam, nie mam nic innego do puszczenia, jakbym chciał na przykład w Aero coś wyp-, a nie, tu jest coś. Ale nie mam już zespołu, który będzie mi to opracowywał. Cóż tu możemy jeszcze? No to niby M G U H. No i puszczę jeszcze elektronikę sterującą. Ciekawe, czy mi wejdzie za pierwszym razem. Zawsze jak ją badam, to mi nie wchodzi za pierwszym razem. No i w teorii mam jeszcze punkty, ale już nie mam zespołów badawczych, które by mogły coś zacząć robić.
No. Się udało.
Wszedłem.
Nie, no co ty. To ja, ja tu, ja tu nie wiem.
No teraz to widzę dopiero tak naprawdę.
Wy jedziecie w pierwszej lidze, a my tu jedziemy w drugiej lidze.
And Hangar Straights, there's a lot of potential for close action around the three point six miles of the Silverstone Circuit. With eighteen corners and average lap speeds of around a hundred and forty-five miles per hour, it's also one of the longest and quickest circuits.
Możesz ich tak podciąć, że będziesz miał parę sekund przewagi i będziesz mógł ją utrzymać.
No ale oni wejdą na softy.
No tak, ale mogą się bić też między sobą, więc to nie jest, to nie jest powiedziane, że oni na tych soft... No nie jest tak, nie ma takiej dużej przepaści między medami a softami w wyścigu.
No, zobaczymy jeszcze, jak wpłynie uszkodzenie.
Keep an eye on the lights. The start sequence will begin as soon as the grid has formed.
Ale następny wyścig wymiana.
Po prostu mówię ci, że na...
Okay, we're monitoring some wear on the I C E. Be aware that we will start to see a loss of power.
Tak, mam utratę mocy. Właśnie co zostało powiedziane.
The energy store is getting worn. Reduce.
Nie utrzymam się za nimi.
To jest taka walka.
Cały czas mi mówią, że to jest uszkodzone, tamto jest uszkodzone. Cały czas mi o tym mówią.
To przecież normalnie...
Kurde, czemu mnie tak wyrzuca?
No mnie też tak wyrzuca. Oni na tym łuku to jadą jak przyklejeni, a...
No dokładnie. Nie kumam tego. Muszę R S-em się podpalić.
No ja też.
Jeszcze oni na medach, a ja na softach. I oni, kurde, są szybsi.
Kurde, ledwo, ledwo ten D R S łapię. W ogóle palę jak szalony, zaraz będę miał zero.
Jest mi bardzo trudno się utrzymać.
Ja też tu walczę, jak, jak lew, żeby się utrzymać. Lando.
We're leading our teammate by six point.
Jak oni w ten łuk wchodzą? I oni na medach, ja na softach, ja nie mogę się utrzymać. Bottas z Verstappenem walczy.
To lepiej dla ciebie. Będziesz musiał tak spinać się za nimi. Mówię, utrzymaj się za nimi i tyle, ładuj baterię jak możesz. O, dojechaliśmy do was.
No, bo tu taka walka była.
Kurde, tylko i tak mi to nic nie pomaga, bo jestem tak daleko od Norrisa. Ledwo trzymam ten D R S. O, Verstappen teraz może trochę spowolni tą kolumnę. No i teraz żeśmy się połączyli. Będziemy taką jechać kolumną dziesięciu bolidów.
No bo jak oni się bili, to ja to wykorzystałem i tam się wciąłem.
Jak jest ciężko.
No to jest cały czas pełna pompa, nie?
No tak. Dlatego ten tor jest bardzo trudny. Przez to.
Oj, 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 złapałem czerwony krawężnik. Lekki poślizg. Mm, Bottas ma D R S.
Wszyscy mamy D R S. Nie, nie, proszę. Nie wiesz, no prosiłem cię, żebyś nie wjeżdżał tutaj, no.
<laughs> No myślisz, że on, myślisz, że on to usłyszał.
No kurde, no. No nie tu, no przecież tam. Żebyśmy we dwóch wjeżdżali w ten zakręt, to jest...
Okay, focus. We need to stay on form.
Kurde, na prosty to se może mnie wyprzedzać jak chce, ale no kurde, no nie w takim momencie.
The car behind's catching you at a rate of about two seconds a lap.
No jak on by mi tam wjechał, no o, o, to chyba się teraz rozbije. Opony już mają dosyć. Opony mają już dosyć. Spadłem przed, przed Mazepinem jestem, ale i tak mam tak rozgrzane opony, że nie mam gripu w ogóle.
To który jesteś?
dziewiętnastym, znaczy zaraz będę dwudziesty.
Czemu?
Zaraz będę dwudziesty, jak mnie Mazepin wyprzedzi.
No czemu tak?
No bo, bo ten, no bo miałem, miałem ten, e, no nie, ostu, nie, nie ostygły mi opony.
You're putting a good distance between yourself and the car behind.
A new strategy is available on the M F D.
Co się stało?
The safety car is out. We need you to reduce your pace.
Ja wypadłem.
It looks like there's a high amount of debris on the track. Check your M F D for a new strategy option.
I co?
Na tyle straciłem trakcję i wypadłem.
Confirmed.
Jakoś tu się <laughs> zahaczyłem o Leclerca i, i wpadłem w ten, w ścianę. Ale skrzydło przednie urwałem tylko. Ty jedziesz pierwszy, nie?
Nie, jestem piąty.
Piąty jesteś?
No tak, bo ja po zmianie na, na medy.
Dobra, a powiedz mi, kto jest przed tobą?
Norris.
Na medach?
Tak.
Norris jest na medach. A przed, jeszcze przed tobą?
E, E, E R S mi się włączył sam. I cały czas jest włączony. I nie mogę go wyłączyć.
No to awarię masz, Arsu. Jak nie możesz go wyłączyć, to masz awarię.
Przede mną jest Hamilton też na medach.
To znaczy, że Mercedesy i Red Bull nie zjechali jeszcze po softy. Wygrałeś. Jeśli wyprzedzisz potem, na spokojnie musisz z Norrisem się obejść.
Go, go, go.
Jak nic się, nic, nic nie zrobisz i tego, to, to ten. To powinien ze spokojem wygrać ten wyścig.
Up to speed now. Let's get some heat into those tyres.
Bo zresetuj, zresetują wyścig i oni zjadą do boksu. To uważaj, że, że ten, że jak będziemy już pod koniec drugiego sektoru, to uważaj, bo boty nagle zwalniają, nie? Ten... A jak uderzysz w bota, to dostaniesz piątkę.
Bottas zjechał sobie do pitu.
Nie, awarię ma. To nie jest, to nie jest pit.
Odpada.
Awarię ma. Tu nie ma pitu.
Till the green flags.
Jezu, jakie to jest stresujące.
Na spokojnie, Sebas, naprawdę, na spokojnie. Tylko pamiętaj, nie przeginaj, bo masz zimne opony też, nie?
Mhm.
Kurde, jak oni palą.
No, oni mi odjechali na półtorej. No i cudem oni na spalonych oponach tak grzeją. Człowieku, o prawie mnie obróciło, nie? Musiałem tylną lewą złapać ziemię. Ten mi odszedł, nie mam, nie będę miał do niego D R S-u.
No ale to też on odpuści, nie? Jak się już, jak już będzie dostępny D R S. Już tak nie będzie palił.
D R S has been enabled.
No i zaczyna się.
D R S is now enabled.
Norris jest nienormalny. On mi cały czas ucieka, nie?
O kurwa, zablokowałem. Giovinazzi nie ma D R S-u.
Keep managing your tires.
Co kurwa, co się dzieje?
Manage your tires. Gap to teammate behind is two point six seconds. Caution, caution.
No, no co jest? Ej, no czemu, czemu tak?
What is this one?
No, what the fuck? Co Tsunoda mi zrobił?
O, turbina jest uszkodzona.
Jadę klekotem bez turbiny.
Mówisz, że masz wolno ssący silnik, tak?
No mówię, jadę klekotem bez turbiny. Nie ma Norris. Więc się blokował, jak tylko będę mógł. Mnie jedynie tutaj to moje aero ratuje. Bo co na tych zakrętach jakoś odjadę mu, to on już na prostej mi dopada przez to, że mam uszkodzenie. Jak ja bez turbo robię taki czas?
Nie wiem. Dopchałem się na siódmą pozycję.
No to super. Ale zawsze to coś.
Ale tak jest
Ja mam cały czas Norrisa na dupie i...
<clears throat> Do Ricciardo mi brakują cztery sekundy.
I jest...
Więc nie ma opcji. Trzy okrążenia. Nie ma szans.
Ja wiem, że trzy okrążenia, ale teraz będę... ja mam cały czas walkę z Norrisem. Może utrzymuję, próbuję go utrzymywać.
Lepszy Norris niż Verstappen, Lewis lub Bottas.
No, ale wiesz, to, to nie o to chodzi. Chodzi o to, że masz przeciwnika z tyłu, którego blokuję w jakiś sposób, jak tylko mogę. Jeszcze jakieś tyle uszkodzeń.
Też mu staraj się urywać tunel na prostej, nie? Inny trochę tor jazdy próbuj wybierać. Jak jesteś w stanie.
No przednia, przednia lewa ma trzydzieści procent u mnie. Najmocniej zużyte. Tył w ogóle nie jest tak zużyty. Tył jest dziesięć procent mniej.
U mnie dwadzieścia, u mnie dwadzieścia dziewięć. No ale to też ja mam inną moc bolidu.
Oj, Norris próbuje.
No w sumie też ja mogę trochę mieć.
No i Norris mnie wziął.
No to na spokojnie, ostatnie kółko, na ostatnim kółko po prostu uszykuj się na ostatnie okrążenie. Na tą właśnie prostą. Załaduj baterię, uszykuj się, on nie będzie miał D R S-u, tu będziesz miał i ty go wyprzedzisz po prostu. Poczekaj okrążenie, załaduj się.
A. Nie muszę czekać. On jest wolniejszy w tym miejscu. Jak tu mnie nie...
There's only one lap of fuel remaining.
Żółta flaga tam jest, więc i tak cię nie może wyprzedzić.
Ale próbował! Żeśmy się złapali i jakoś wy, wy, wyrobiłem. Bo byśmy po obydwaj polecieli na bandę. Próbował.
<laughs>
Był z mojej lewej strony, ale jakoś wybroniłem.
Oh, guys!
Człowieku, sto dwadzieścia trzy różnicy, nie?
Think about your weekend. Thanks, guys.
Ale ręka to mnie tak troszkę boli. Bo normalnie grzał za mną cały czas i presja była.
Dobra, chociaż się... A, trudny wyścig.
Fantastic British Grand Prix, and what a performance it was from our race winners today.
Krystian z ciebie zadowolony.
No i udało się.
Tell me, Ant, how did they manage to achieve this win?
Well, I honestly feel it was down to the driver and car today. I mean,
No jeszcze fastest lapa. Ale niewiele różnicy między Norrisem.
No, wyleciało ci teraz dwadzieścia sześć punktów, nie?
The fans really seem to enjoy that.
O Jezu, ta co sprzedaje winogrona.
Made it look easy.